Wojanka.
Mmm, ale bym się napił wojanka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka
O kurwa, Koder to robił. No to wielki shoutout dla niego.
do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Z koszonej trawy czuję zapach, niebo jakieś bardziej niebieskie. Wojanek to smak tego lata, smak na lata jest w każdym mieście. I wychodzę z domu na powietrze, taka to pogoda, że głośnik wezmę. Jakieś fajne miejsce, moi przyjaciele, nie potrzeba nic więcej. Kiedy pusta szklanka,
Nalej se wojanka, nalej, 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 nalej jest raz.
drugi raz nam. Kiedy pusta
Ale kurwa szlagier, ja pierdolę, no i to jest melodia i to jest tekst.
szklanka, nalej mi wojanka, nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. Piwo Janka.
Ale są jeszcze fajne edity, jak, yy, jak to się Adrian nazywa? Hood coś tam? Hood Trap, ten gatunek muzyczny. Też z tą piosenką Hood Trap edit i jak się wpierdalają koszykarze, nie no, banger, nie?
Do białego ranka, piwo Janka, do białego ranka, piwo
Wojanka do białego ranka.
Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Piwo Janka do białego ranka, piwo Janka do białego ranka, piwo Janka do białego ranka.
Dziękuję za suba.
Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Lato bez wojanków to nie lato. Dzwoni do mnie tato, mówię mu el papo. Brr, brr, patapim, wojanka to tupi.
Kurwa.
Albo jesteś Sigma, albo ni.
Kiedyś jak wychodzi projekt youtuberów, to roztestowałeś, gdzie jest wojanka. No miałem w sumie czas, a nie kurwa, no mogłem pojechać, zobaczyć, czy jest w Żabce. Powiedzie to w którym dyskoncie, w Żabce?
Albo ni. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije.
Właśnie ten diss tego mesa trzeba sprawdzić. O, wysłał mi Adi, to jest